O, wódka. Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. <gasps> Ale ropa. O Jezu, siczku. O. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Nie wiemy, co tak naprawdę zostało zabandażowane. Czy ta stylistka, czy też podolog to oczyściła, czy tak to... Dobra, czy tak to zabandażowała? No właśnie, no nie widać, bo już jest od razu ten plaster, więc nie wiemy, co tam się podziało, ale no rzeczy takie się zdarzają po prostu, no pierdziachniesz, masz długie paznokcie, zahaczysz gdzieś tam albo czaśniesz, albo sobie siedniesz na rękę. <laughs> Takie przypadki też się zdarzały. No i paznokcia nie ma, albo się po prostu złamie w brzydkim miejscu. Więc no, happens. <gasps> Uuu, ale tu mamy nie tylko obgryzione paznokcie, ale tutaj mamy jeszcze drugą sytuację, jaką jest ogryzienie paznokci, na których wcześniej była stylizacja. I to dość trwała, nie wiem, czy czasem akryl MMA, no. W każdym razie, po czym to poznałam? Po dwóch kolorach jednej tej samej płytki paznokciowej. Tutaj mamy normalną, zdrową płytkę paznokciową, tu mamy dużo bardziej różową płytkę paznokciową. Zdrowa, odrośnięta, przepiłowana, może nie przepiłowana, ale to mogło się w sumie na dwa sposoby podziać, bo mogła faktycznie tutaj ta płytka zostać mocno przepiłowana, a mogła ta płytka paznokciowa, mogło być coś na niej bardzo mocno przylegające do jej powierzchni. Ktoś mógł to zerwać razem ze swoją płytką paznokciową, nie? Więc tutaj dwie rzeczy się mogły podziać. W każdym razie widać, że te paznokcie są bardzo mocno zniszczone, ogryzione, chyba raczej ogryzione, no tego nie wiemy. I tu będzie gruba rekonstrukcja i do tak krótkich paznokci, chociaż tu może trochę odzyskamy tego paznokcia, no ja bym tutaj nie szalała jakoś z długością ani z kształtem, nie? Co by tutaj zrobić? Może jakiś taki kwadrat króciutki, lekko za opuszkę, albo do opuszki, no, albo jeszcze krócej, tak żeby ta opuszka niech tam wystaje, niech to odrośnie, a potem idzie działać z tymi pazami, bo to jest naprawdę konkret. To jest naprawdę konkret. Bez rękawiczek, nożyczki nie wiadomo, czy są sterylizowane, czy nie. Syf, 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 syf. Praca nie jest jakaś najgorsza, chociaż prostymi nożyczkami, z prostym ostrzem wycinać skórki odważnie. To nie są to czasem nożyczki do szablonu? Jeszcze takie długie jej to zrobiła.
No nie wiem, czy ta płytka to udźwignie aż tak długie paznokcie. Ona była naprawdę... To nawet ja, jak mam ultra ogryzione paznokcie, to i tak są dłuższe niż to, co tutaj ta osoba ma. Tutaj tak serio troszkę przesadzone to jest. Budowa nie wygląda na złą. No, nie są jakieś mega tragiczne. Nie są tragiczne. Jest tam wiele błędów, a nie są złe, no. Zwłaszcza, że z takiego czegoś startowała ta osoba. Może się to utrzymać, jak ta osoba nie będzie za dużo <laughs> robić fizycznych rzeczy, sprzątać, myć okien. Jest szansa, że się to utrzyma, chociaż ja tutaj no nie jestem pewna.
Piercingowe paznokcie?
Piercingowe paznokcie.
Nie wiedziałam, że z czymś takim wyjdę, serio. Kto pamięta czasy, że byłam profesjonalną piercerką we Wrocławiu?
Czy nie są to czasem press on nails?
Jak zobaczyłam mojego pazmastera takie ozdoby, to wiedziałam, że po prostu ach, kocham. Ta podkówka jest prawdziwą podkówką.
Tak trochę to wygląda jak press on nails.
Zaczęliśmy od tego, że oczywiście pazy były przygotowane i zrobiliśmy takie rozmyte węże.
<laughs> Pączek, jak myślisz? Ładny design.
Ja na to mówię, że takie wzory węża w ogóle rozmytego.
Podoba mi się.
Najpierw czarne, potem białe.
Mokre na mokre, podoba mi się.
Troszeczkę zamaskowaliśmy przez to wolny brzeg paznokcia, ale nadal pazy są przezroczyste. Na żel przykleiliśmy ozdoby.
Ale takie cienkie są, one tak trochę wyglądają jak press on nails.
Frezarką wywierciliśmy dziurkę, tak o. I normalnie cyk, podkówka zakręcona.
Ładne. Fajnie to wygląda.
Na kciukach zrobiliśmy takie śmieszne przyklejone.
Ogólnie mi się to bardzo podoba.
One są takie gładziutkie, w ogóle wspaniale się je nosi.
Transparentne.
Najtrudniej to było z tamponem. Część z nich mogę sobie odkręcać i jest nawet wygodnie.
Fajne to jest, podoba mi się to. Albo tak ładnie też mogła zbudować stylistka te paznokcie. Ale trochę to wygląda jak press on nails. Nie wiem, jak ktoś z Was wie, jak zostały zrobione te paznokcie, właściwie ich podstawa, czy to jest po prostu flexi tips w kształcie baleriny, czy to jest zbudowany tak paznokieć, to mnie ciekawi, bo tutaj to wygląda na dwie możliwości. Albo zbudowany paznokieć przezroczystym żelem, albo po prostu press on nails, czyli coś a la flexi tipsy. No. Bo Pączek mi nie chce powiedzieć, nie chce mi podpowiedzieć. Co to za kolor?
Zamówiłam sobie ostatnio naszej szczoteczki, które podobno można sterylizować, więc zaraz to przetestuję.
To słuchajcie, ja już to też sprawdzałam. To, że coś jak wejdzie do autoklawu i wyjdzie tego samego kształtu, to nie oznacza, że ma atesty i można to sterylizować. Więc ja już mniej więcej wiem, co tu się będzie działo, ale zobaczmy tego TikToka do końca.
Więc mam tu pakiet i zapakuję tutaj jedną szczoteczkę. Ale myślę, że sprawdzę to tylko na jednej i nie będę ryzykować, że coś się może stać ze wszystkimi. Wkładam szczoteczkę do swojego autoklawu
Zostaw łapkę. Subka też.
i za jakieś 25 minut mniej więcej będę mogła zobaczyć efekty. Dobra, możemy zobaczyć, co z tego wyszło. To jest mega gorące.
No, ona się nie powyginała.
Wow.
No, ze szczoteczką nic się nie stało, jest cała. A pakiet jest wystyrylizowany.
Zależy, gdzie je zamówiliśmy, czy na AliExpress, czy tam na Allegro. Jeżeli jest to sklep medyczny i jest napisane w tym sklepie, że tak, ona przeszła testy, ten plastik pod wpływem wysokiej temperatury nic tam nie wydziela, nic się nie dzieje, można to wysterylizować, przeprowadziliśmy testy, sterylizowaliśmy, robiliśmy posiewy, wszystko tego, są czyste, to okej, ale tak sobie robić, bo się nie skurczy, no nie wiem, czy bym chciała ryzykować. Zastanawiam się, co w komentarzach osoby myślą. Plastik można puszczać do 120, no ale to też jest komentarz taki typu, no nie wiemy właśnie jakiego typu to jest plastik, bo plastiki są różne, różny mogą mieć skład, więc tutaj ja bym była ostrożna do salonu, w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła. Albo bym kupiła szczoteczkę, która ma testy, albo te szczoteczki bym używała, owszem, ale jako jednorazowe. Więc mnie tutaj ten TikTok, proszę Państwa, nie przekonał.
Time to do my nails again with me. I realize y'all really love it when I do nails videos, so here's another one.
Uuu, koreańskie chyba, albo jakiś tak
My current nails lasted for 7 weeks, okay, 7 weeks, but it is time to go.
7 tygodni to stanowczo za dużo. O 3 za długo.
Okay, so this time I want this kind of ombre cat eye with a silver chrome design.
Ładne.
This time, this home-based salon is located in Sengkang and the appointment is 11 and she's actually in a very cozy little waiting area.
Bez butów się wchodzi? Okej.
And she's none other than Miss Barbie Nails.
Rękawiczki, pochłaniacz. Helikopter, ale okej.
I'm done.
Widzieliście, ile tam było pyłu? On wcale dobrze niestety nie wchłania ten pochłaniacz.
Okay, so we started off with some silk off removal for my previous extensions.
Jest zdrapywana. I tego nie rozumiem.
I haven't seen my real
Mieć frezarkę, móc to w 5 minut ściągnąć frezarką, ale nie. Ściągnąć coś tam frezarką i 20 minut moczyć, czy tam pół godziny, żeby zeskrobać. Tego nie pojmę. To po prostu to mi mózg rozwala. I po co to zdejmować, jak szło zrobić korektę? Czy oni tam korekt nie robią? Ja już nieraz widzę, że są zdejmowane, jest wszystko zdejmowane, robione na nowo, ten sam kształt, ta sama długość, ale wszystko zdejmowane. No, no.
for my previous extensions.
Chyba że będzie zmieniany kształt totalnie.
I haven't seen my real nails for 7 weeks and they look so healthy. Can I just say Kim is really very dedicated. Like, just the removal process took 1.5 hours and she really goes in to check every single extension to make sure that the length is all the same, same one.
Okej, press on nails są... Dobra, dłuższe chciał po prostu.
This time we choose to do half tip extensions and you can see here she's going in with a glitter gel.
Dobra, cążki, dobrej jakości cążki. Rękawiczki, szkoda, że przedarte, to trzeba zmienić.
After that is done, she goes in with this milky pink base and we are getting to choose which cat eye.
Dobra, kształt tutaj dużo nie zależy od stylistki, co prawda, dlatego to będzie dość dobrze wyglądać, bo to już są gotowe symetryczne paznokcie.
I like both this green and blue one, so of course I have to choose both of them. And then she's blending it here and doing the magnet magic.
Mamy kocie oko, przecieniowane będzie.
Repeated the same for the other color and just look at the base, oh my god.
Tak.
And then for the final chrome design, we're going to do a matte coat first, and then she's going to put in a black polish over and then a silver chrome powder.
Aha, mat, bo będzie wcierać. Powiem wam spoko, można coś takiego zrobić, tylko to trwa.
And oh my god, look at I'm not even going to say too much, okay, just look at them.
Bo trzeba utwardzić, namalować, utwardzić, wziąć pyłek, pacynkę, wetrzeć i jeszcze raz zatopować.
Full transparency, Kim actually offered to do my nails this time, so I didn't pay, but I'm still going to include a cost breakdown here, and I
A to można zrobić dużo szybciej i na samą górę, żeby było nawet wypukłe albo wcześniej. Używając produktu, który już jest takim właśnie, czekajcie, gdzieś go tutaj mam. Takim, tak jakby płynnym srebrem, o.
To jest coś mniej więcej w 12 kolorach, ojejku, w 12 kolorach było coś takiego. Ja nawet zdobienia chyba w trzech facetach świąteczne, jedną śnieżynkę malowałam tym. Jest dużo szybsze, bo ten efekt od razu już produktem płynnym uzyskujecie, więc można szybciej? Można szybciej jak coś. Jakbym pracowała w salonie, to bym wolała wyszukiwać szybsze rozwiązania, ale to też jest spoko, nie?
Ups, zalane skórki. Jak uzupełniać, aby nie zalewać? Przyczyną takiej sytuacji może być zbyt duża ilość żelu oraz nakładanie produktu tuż przy samych skórkach. Aby uniknąć takiej sytuacji, to odpowiednio przygotuj płytkę, nałóż bardzo cienką ilość bazy i zrób wcierkę. Przygotuj żel. Ja wybrałam Elysium kolor pink. Ten żel ma bardzo piękny kolor. Taką niewielką kulkę żelu rozprowadź cienko po całym paznokciu i nie utwardzaj. Następnie nałóż troszeczkę większą ilość żelu i pamiętaj o tym, aby zachować dystans od skórek. Pracuj żelem na środku paznokcia. Dzięki temu będziesz miała kontrolę nad jego poziomowaniem się.
On tam dopłynie do skórek, no.
Jak ułożysz już żel na środku, przejdź na boki. Jeśli żelu jest za mało, to śmiało możesz go dołożyć i uzupełnić braki. Popraw apeks i do lampy. Zobacz, jak pięknie ułożył się żel i nie zalał skórek. Ćwicz i daj znać, jak idzie.
Tak, można sobie też pomóc cienkim pędzelkiem. Poziomować cienkim pędzelkiem można i przy okazji tym cienkim pędzelkiem dopchnąć tam do skórek. No, no, no i się to ładnie wypoziomuje. Tak, tylko samym pędzelkiem tym grubym, nie wiem, czy to się tak da pięknie wypoziomować. Coś tam da, ale czy aż tak ładnie? Myślę, że cienki pędzelek tutaj dużo pomoże. Plus troszeczkę odczekać, aż to się samo fajnie pospływa, nie? Może nie pospływa, bo to źle zabrzmiało, tak jakby miało na skórki pospływać, ale aż to samo się ładnie spoziomuje. Fajne, spoko. Lubię takie wiedzowe, szybkie TikToki, bo wprowadzają coś pozytywnego na TikToka, a nie chamstwo i wyśmiewanie. Tak niektórzy. Gdy klientka wcześniej chodziła do toxic stylistki, w końcu trafiła na stylistkę z prawdziwego zdarzenia.
No ja przyszłam na paznokcie. Będzie kawa, herbata, może prosecco. Ale ja nie mam więcej pieniędzy. Przyniosłam tylko tyle, ile za usługę. Ale to za darmo.
Czyli w cenie usługi powinno się powiedzieć, a nie za darmo. A okej.
Jak za darmo? Mhm.
Niedawno się dowiedziałam, bo chyba jakiegoś TikToka, na jego TikToka trafiłam, że on ma jakieś tam zdolności aktorskie, dlatego te TikToki tak fajnie wyglądają, bo ma mimikę, umie głos zmienić, wie jak zagrać niektóre role, przez co to dobrze wygląda. Naprawdę te TikToki się dobrze ogląda. No i ma fajny pomysł na to.
No ale piękne. Ciekawe, ile teraz mi zaśpiewa. To ciekawe. Pewnie coś więcej. No to jak się umawialiśmy, będzie 150.
<laughs>
Że co? Gdzie jest haczyk?
Tu nie ma haczyków.
Ale za ten masaż to ja nie będę musiała dodatkowo płacić?
Masaż też jest za darmo.
Jak za darmo taki masaż?
W cenie usługi.
<laughs>
<laughs> Mówię, on ma tę mimikę, no dlatego się dobrze na to patrzy, nie? Bo on to z całym sobą, mega mi się podoba. Ciekawe, czy coś mnie oznaczyliście, tylko tyle tu jest komentarzy. No Szymon, ty jesteś popularny chłopak. Szukam, kto oznaczył. O, dziękuję bardzo, Agatka. Miała pani taki przypadek. Właśnie o to chodzi. Czy miałam tak? Jerona, tak. O, może nie konkretnie, ale mi dużo rzeczy właśnie klientki mówiły, że tam ta pani do skórek tak nie dojeżdżała, że tu rękawiczki są, że tu pochłaniacz, że coś było, to nieraz tak było. A już nie pamiętam dokładnie, wiecie, już lata temu ten salon prowadziłam. Mogłabym sobie poprzypominać, jakbym pooglądała, wiecie, zdjęcia paznokci stare. Może bym sobie coś więcej przypomniała. W każdym razie szkoda czasu, lecę dalej. Zmieniłaś właśnie moje życie. No, żeby tak poćwiczyć, to spoko, ale żeby tak zawsze podkładać, to bym chyba do głowy dostała. Ale nie pokazała, jak dociąć. A nie, no i paznokieć jest za długi do przedłużania. Tylko boczne wycięcia, ale tak nie do końca. No oś palca to super, że pokazała. Ale ten paznokieć jest ultra długi. To jest tutaj i w ogóle jakaś stylizacja na nim jest. Więc pod takiego za długiego paznokcia pod... Dobra, no niektóre rzeczy to faktycznie mogą pomóc osobom początkującym. To jest takie troszeczkę iście na łatwiznę, bo powinniśmy się uczyć tego, jak to wycyrklować wzrokiem, okiem, żeby nie musieć się tak pierdzielić, bo jakbyście wszystkie szablony tak zawsze podkładali, że najpierw to wycinacie, potem to odklejacie. Jezu, ale to by było po prostu niesamowite, niesamowicie długo, więc ja troszeczkę inaczej uczę. Owszem, może to dla wielu osób być fajne, pomocne, jednak no nie do końca jest to okej.
Cześć patenciary. No dzisiaj zdobienie z ostatniego live'a na TikToku. Kto oglądał, ten wie. Natomiast uznałam, że jest tak fajne, że muszę je nagrać. A dzisiaj była okazja, bo wpadła klientka i mówi: Marta, za 4 dni lecę na Zanzibar, turkus, turkus wody. Ja mówię, nie ma problemu, lecimy. Turkusowy po całości na małym, cieniowany na serdecznym i
Ej, czy to nie, to chyba podobne jest do tego, co ja kiedyś robiłam na kciuku. Może to ten sam styl jest, no.
środkowym. I co? No i musimy zrobić jakieś zagięcia, więc mleczny żel, folia, Podotykać, ponaciskać, utwardzić, wytrzeć pyłek, a całą resztę dopełnić. Małego paznokcia dopełniam sobie przeźroczystym żelem, pozostałe dopełniam żelem coverowym.
Galaretką.
Oczywiście utwardzam, opiłowuję, no i jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Co sądzicie? No moim zdaniem hit.
No ładnie to wyszło. Ciekawie. No ciężko tam przy tych skórkach to wyglądało troszeczkę na brudne, ale mi się wydaje, że to przez ten żel, tam może tego nie umiała dopiłować czy coś. A ogólnie spoko chyba, nie? Jeszcze sobie raz zobaczę ten efekt. Bo widzicie, dlaczego te skórki? Tam było coś, bo to tu serio bardzo weszło na skórę, tak jakby podczas tego marszczenia, tak przypuszczam, dlatego to później, jak był ten efekt, dlatego ona mogła tego po prostu nie umieć tam dopiłować. Może nie miała frezu takiego, który by tam wszedł i to ładnie tu opiłował. A może to jest tylko jakaś dziurka, może tam się tylko wydaje, no nie wiem. No nie wiem. Czy ja wiem, czy ja bym to tak z marszczeniem się... Może dałoby to radę zrobić jakoś inaczej, bo to jeżeli chodzi o folię i te marszczenie, ja wiem, ja to robiłam, to jest tyle roboty, to jest tyle roboty. I czy to aż tak trzeba marszczyć, żeby to takie wyszło? No dobra, ładnie to wygląda, jednak myślę, że ja bym się postarała jakoś, nie wiem, jakiś inny sposób na to znaleźć, żeby się nie musieć pierdzielić z tą folią. Ja wiem, jak ja z tym męczyłam na 3 paznokciach, czyli razem 6, to chyba bym do głowy dostała. Dla mnie za dużo roboty, żeby taki efekt uzyskać. Coś bym pokombinowała z czymś innym. Ogólnie pazy ładne, bardzo estetyczne. <gasps> O kurde, ale komuś płytka odpadła. <gasps> To chyba jest najgorsze, co może się... Tak, o Jezus Maria, razem z korzeniem. Poszedł paznokieć razem z korzeniem, nie? Oby się macierzy tam nic nie stało. Boże, Boże, Bożenko. Ale chyba odrasta, nie? To już jest odrośnie. O Jezusiczku. Ale chyba tam ktoś wie, co robi. Tak to ja nie jestem podologiem, więc ja tu się nie... Wolałabym nie się normalnie słabo zrobiło. Nie, wolałabym się nie wypowiadać. Jak jesteś podologiem, to daj znać, czy to tutaj zostało poprawnie wykonane. Po prostu, no. I mi się wydaje, że chyba tak, bo to oczyszczone, no. Ale powiem wam szaleństwo. Ale ktoś mówi, o Jezus Maria, co się tam stało? Ktoś się bił czy coś? Czy co tam? Na rolkach się wywalił? Też mogło być. W tym odcinku to już wszystko, a ty daj znać w komentarzu, czy ty też miałaś kiedyś takie zdarzenie, że złamał ci paznokieć aż do krwi.